Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Dzisiaj taki odcinek unboxingowo-konkursowy, biletowy. Na warsztacie oczywiście widać dwie paczuszki. Jest paczka od Tomasza i jest paczka od Huberta. Teraz zabierzemy się za otwieranie oczywiście paczuszki od Huberta. Ja już spodziewam się, co jest w środku, no bo wcześniej to była korespondencja z Hubertem. Będzie też na odcinku konkurs. Takie skromniutkie fanty do wygrania, a więc zestaw śrubokrętów, zestaw bitów, 7 bitów razem z adapterem, ale o tym później, o zasadach konkursu, na czym to polega. No i co, no zabieramy się za otwieranie paczuszki od Huberta. Aż jestem ciekaw, co jest w środku. Dobrze, wyciągamy nóż i zaglądamy. Mamy nożyk od Saracena. I zajrzymy do środeczka. Jak to tutaj tak, żeby nie uszkodzić. O, udało się. No i co jest w środku? Co jest w środku? Ha, ha, ha. Ja już widzę przez tą gąbeczkę. Czuję, widzę te kształty. Patrzcie. Ale super. No, coś dla pelikana. Kapselki. Amber. Patrzcie. Czarny bez. Fajny kapselek. Super, super. No, <laughs> Hubert dowiedział się od swojego syna właśnie, że ja zbieram kapsle i ja też prowadzę drugi kanał, Pelikan co kapsle łyka. Tam się właśnie tymi kapselkami zajmuję. I takie cudeńka, takie rzeczy. Co tu jest? I to są kapsle, które nie były nigdy nabijane. Taka łomża niepasteryzowana, fajne. Co jest pod spodem? Co jest pod spodem? Uczta dla birofilów. Ale subcio. Każdy inny. Tutaj co mamy? Miłosławy. Ostatnio był taki właśnie odcinek z Miłosławami, właśnie u Pelikana. Złoty denar. Też kapsel, który nigdy nie był nabijany. Tak się zrobiło kapselkowo. Super, super kapselki. Myślę, że więcej prezentacji będzie na kanale Pelikana, co kapsle łyka. Tak to wygląda. I jeszcze tutaj coś jest pod spodem, ale to świetnie poukładane. Oj, oj, oj. Ha, ha, ha. Są takie żubry, nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ostatnio na tamtym odcinku mówiłem o tym. Ale świetnie. No, no, no. Eleganckie kapselki. Taka jeszcze Łomża Eksport. I jeszcze jest jedna warstwa pod spodem.
Patrzcie, to się nie kończy. Tyskie, różne bosmany. Super, no wielkie, wielkie dzięki Hubert za kapselki. Ja oczywiście, dobrze, to odstawiam. Gorąco wszystkich zachęcam. Więcej tych kapsli będzie pokazanych na kanale Pelikan, co kapsle łyka. Wpadajcie tam na kanał. <laughs> No super, super te kapsle. Normalnie, oj, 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 ale się cieszę. No musiałem te kapselki powyciągać. No świetnie się prezentują, <laughs> ale mi zrobiłeś radochę. Oj, oj, oj. No dobrze. No i co teraz? Hubert, no wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie za te kapselki. No i teraz tak, słuchajcie, syn od Huberta zbiera bilety. Zbiera bilety autobusowe komunikacji miejskiej. Ja już tu kilka biletów mam dla niego przygotowanych. Sporo mam biletów oczywiście od Artura z Kaniowa, bo byłem ostatnio w Kaniowie u Artura. Pozdrow serdeczny przyjacielu. Wspomniałem mu o tym, że właśnie syn od Huberta zbiera bilety komunikacji miejskiej z całej Polski. Używane, nowe, skasowane, nieskasowane. No i Artur, patrzcie, tyle już biletów przygotował dla niego. Ja też tu kilka biletów tutaj z Tychów znalazłem. Patrzcie, jeszcze taki stary bilet gdzieś miałem za 3000 zł. <laughs> Jakie były kiedyś ceny. A więc te bilety już pójdą, polecą listem właśnie do syna od Huberta. Tak więc tak to wygląda. Fajne hobby. Jedni zbierają właśnie kapselki, jedni zbierają bilety autobusowe, inni kolejowe. No i propos jeszcze kolei, właśnie syn od Huberta prowadzi kanał taki kolejowy, pociągowy. No i tak, wiem o tym, że syn od Huberta zbiera bileciki, a więc te bileciki, Hubert, wyślę do Ciebie, skontaktujemy się, podasz mi dane, spakuję to do listu i już wyślę na pewno te od Artura z Kaniowa, te moje. I co jeszcze taka do Was prośba, jak ktoś ma takie bilety na zbyciu, bo ja oczywiście będę wysyłał to po 25 lutym, bo 25 lutego planuję być na targu staroci w Tychach. Tak więc jak ktoś będzie przypadkiem na targu staroci w Tychach, podejdźcie, zostawcie. Ja to te wszystkie bilety spakuję do koperty, wyślę jedną przesyłką właśnie tam do syna od Huberta. Jak chłopak zbiera bilety, no to trzeba zasilić jego kolekcję. No chyba że ktoś z Was chce osobiście mu wysłać, no to wpadajcie właśnie na kanał od Huberta, który się nazywa Na Torach, tematyka kolejowa, tematyka pociągowa. Możecie też tam się z nim osobiście skontaktować i na przykład wysłać mu bileciki. No i co? Właśnie ja gorąco też polecam kanał Na Torach. I na tym kanale jest taki film pod tytułem Bycze portrety ET22 1040 ze składem platform Mija Poznań Starołękę. I właśnie ci z Was, którzy pod tym filmem zostawią komentarz o treści Flaming Recykling, będą mieli szansę właśnie wygrać takie śrubokręty, zestaw bitów z adapterem. Do tego też dorzucę oczywiście wlepki mojego kanału Flaming Recykling. Wystarczy tylko, że zasubskrybujecie kanał na torach. Pod tym właśnie wskazanym filmem zostawicie komentarz o treści Flaming Recykling, a ja we wtorek 20 lutego o godzinie 18 przeprowadzę losowanie. No i osoba, która wygra, która zostawi taki komentarz, zasubuje kanał, no to oczywiście wygra zestaw tych śrubokrętów, te bity z adapterem i wlepkę od Flaminga. Tak więc taki przyjemny, sympatyczny konkursik. No i co? 127 unboxing paczuchy za nami, 128 przed nami, pewno jutro będzie odcinek. Ja gorąco zachęcam wszystkich właśnie do odwiedzin kanału na torach, do subskrypcji, do udziału w konkursie, do właśnie przekazania lub wysłania tam właśnie bilecików autobusowych dla syna od Huberta. No i tyle. No ja się <laughs> mega, mega bardzo cieszę. No Pelikan to się w ogóle będzie cieszył. Wypatrujcie też odcinków na kanale właśnie Pelikan co kapsle łyka. Tam co sobotę o godzinie 8 jest nowy odcinek. Zawsze można wygrać zestaw kapselków. No ale szczegóły oczywiście u Pelikana. No i tak, nie ma co przyciągać. Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału na torach. Klikając tutaj tą ikonę filmu na torach. Pod tym filmem, tutaj właśnie tym, zostawcie komentarz o treści Flaming Recykling. Będziecie mieć szansę wygrania śrubokrętów i zestawów bitów razem z adapterem, dodatkowo wlepki od Flaminga. No i on na pewno kapselek od Pelikana też tam się załączy. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!